Dobra, ludki, zrobiło się serious. Zostałam nominowana do challenge'u przez Gronkiego z Cosplay Campfire, a ja tchórz nie jestem i stwierdziłam, że challenge zrobię. No to lecimy, bitches! Jestem Margaret! Tak na mnie wołają, jestem cosplayerką, którą ludzie doceniają. Robię smoki, inne stwory oraz kolorowe stroje, potem sobie razem z nimi sesję foto robię. Najpierw wykrój, potem pianka, worbla, szpachla, laminaty, wszystkie razem połączone tworzą świetne eksponaty. Potem cięcie i wiercenie, śrubki i światełka, tak powstaje scenografia. Istne arcydziełka! Darth Malady już gotowa, potrzebuję jeszcze mieczy, a więc siedzę tu w workshopie i lutuję kilka rzeczy. Dłonie posklejane mam od tych klejów toksycznych, za to płuca w kiepskim stanie od tych pyłów chemicznych. Pytasz mnie na Instagramie, co dziś jadłam na śniadanie, a ja myślę dziś o dramie, bo to śmieszne, jaśnie panie. Więc zabieram się za rzeczy z różnych termoplastików, no i ręce poparzone, battle damage pełen trików. Pracuję wiele godzin, przez co ledwo już stoję, ale wiem, że za moment stworzę zajebistą zbroję. Naćpana wikolem, w workshopie prawie leży. Chcesz ciasteczka z czarnej worbli, bo ja zjem je jak zwierzę. Biegam po hurtowniach tkanin i sklepach plastycznych, niosę koszyk pełen maców według rewki i wytycznych. Odwołane eventy, wielka dla mnie to strata, więc nagrywam na YouTube'a Hakuna Matata. Dzięki jeszcze raz, Gronki, za nominację. A ja nominuję Violet Cosplay, Wi Cosplay oraz Madlencia. Pamiętajcie, żeby dorzucić się do zbiórki wspierającej Polską Służbę Zdrowia w czasie walki z obecną pandemią. Wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej. Bajo!